Słuchajcie, zostałem dodany do moda w Minecraft i to jestem właśnie ja, zobaczyłem to na kanale Enziego, więc dzięki w ogóle, ale zobaczymy zaraz na tym, co wszystko będzie polegało. Tak wyglądał mój stary skin i słuchajcie, ten mod dodaje pełno, naprawdę pełno różnych polskich youtuberów i waszym zadaniem będzie odgadnąć, co z danego youtubera wypada, dlatego że zobaczycie, ja już wam od razu zdradzę, co wypada ze mnie, dlatego że ze mnie wypada po prostu y, takie złoto, czyli żeby oczywiście z życia
Wow. Wow.
Wow, złoty chłopak.
inocenta tutaj.
Złoty
A.
Więc nie ma co i
chłopak, no.
Wow.
dzisiaj właśnie na tym będzie polegało to wszystko, więc będziemy testować tych wszystkich różnych youtuberów i waszym zadaniem będzie odgadywać, co z danego youtubera wylatuje. Jeśli zgadniecie dobrze, to ja wam zostawiam kolejny blok tutaj do przodu i to oznacza, że macie jeden punkt, więc
O!
Ej, a my mamy
Okej.
rozumiecie.
jeden, mamy jeden do przodu.
Sztos. A co jest do wygrania?
Nie, ty nie masz, ty nie masz żadnego punktu.
Nareszcie, nie patrz.
Do wygrania jest
Nie masz jeden do przodu.
Nie.
satysfakcja oraz możliwość wystąpienia w kolejnym teledysku.
O,
Koks, yeah!
Jest!
yeah!
Niesamowite. Dobra, w takim razie słuchajcie, nie ma co, tylko zaczynamy od pierwszego youtubera.
Dobrze.
Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, dlatego że do miliona jeszcze strasznie dużo. Jest! Dobra, w takim razie nie ma co, tylko wylosujmy jakiegoś youtubera.
Jest!
Ja myślę, że zaczniemy może, e, powiedzmy, mm, od mojego ulubionego. To w takim razie lecimy. Dobra, słuchajcie, w takim razie pierwszy youtuber.
I?
Co może wlecieć z Wojana? Co, czy, czy wy wiecie w ogóle, kto to Wojan?
A,
Ja,
<laughs>
Yy,
ja to
Tak, tak.
a to...
tak.
On to chce strasznie uciąć.
jest moja inspiracja.
Dobra, czy ktoś z was ma już jakieś gotowe ten? Nie musicie klikać tych przycisków, ja będę tylko klikał, jak macie.
Mm.
No i testing.
Eee... Eee...
No też tak myślę.
Nie wiem. Co wy...
No to siups.
E, czekaj.
A są koła ratunkowe?
O! O!
Tak, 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 Goti?
Yy, tego, diamentowa zbroja, bo miał odcinek diamentowa zbroja dla psa.
Okej, dobra, coś jeszcze. <laughs> Na pewno to by mogło.
Serio? Dobra.
Stanley.
Eee...
Diamentowy miecz.
Diamentowy miecz.
On miał parę milionów pod tym.
On, on gra dużo w Skywarsy, to te, też chciałem diamentowy miecz.
Diament.
Też ja pamiętam diamentowy miecz.
Diament, diamentowy miecz. Dobra, uwaga, w takim razie Papa Wojan.
Diamentowy miecz.
O nie! Light gry. Wszyscy byliście na...
Oh my goodness!
Dlaczego? Co jest? Dlaczego?
A już wiem, na jakiej zasadzie chyba to działa.
No właśnie. O ja! Dobra!
No co?
<laughs> Co może wlecieć z Itesima?
Co to?
To jest Itesim!
Ej,
To jest stary sk...
co? Ale to jest niemożliwe.
No jesteś w tym modzie, Itesim, nawet nie wiedzieliśmy tego. Co może wlecieć z Itesima? Co może wlecieć?
Ja wiem, ja wiem.
Itesim, co ty myślisz? No, co
Ej,
Ja wiem.
takiego?
no właśnie to jest beka, bo powinienem
We...
Ka każdy z was po kolei, każdy z was po kolei.
wiedzieć.
Szybko, Goti.
Brązowy konkret.
Dobra, Stanley.
Yy, wełna biała.
Dobra, Itesim. Coś może z budowaniem na przykład.
No właśnie to z budowaniem. Nie wiem, kill off? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Kill off, okej, kaczucha.
Szara wełna, szara wełna.
Szara wełna, uwaga.
What the...
Uuu, akacja planks, dokładnie. <laughs> Wszyscy was trafili.
Kurde.
Dobra.
Czemu? Czemu?
Okej, ale dobra, to myślę, że ktoś z was może... Kto pierwszy, ten lepszy, uwaga, przygotujcie się, bo to może być tej jasna odpowiedź. Słuchajcie, uwaga, trzy, dwa, jeden. Zobaczmy w takim razie.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Pierwszy był
Ja byłem.
Ja wiem.
E, ten.
Stanley, pierwszy był Stanley.
Y, Czapka żółwia.
Okej, czapka żółwia. Goti był chyba drugi, albo Itesim. Nie, Goti był drugi, Goti był drugi, no.
Ja, jajko żółwia.
Jajko żółwia. Co jeszcze może być takiego? Itesim, ty byłeś trzeci.
Ja, ja też mówię, że to jest e, ten hełm żółwiowy. Też tak przynajmniej się
Hełm, ale została jeszcze jedna rzecz z żółwiem, kaczucha.
No wiem, ten, te, te szardy, nie?
Co ty obstawiasz, kaczucha?
Skorupa żółwia.
Czyli te szardy. Zobaczmy w takim razie, czy cokolwiek z tego.
No nie!
No nie!
Wodorosty! No w sumie wodorost, ale, ale
Ej, to jest oszukaństwo!
Kam.
czemu? Dobra, no to trudno.
No bo to chyba żółwie jedzą.
No bo zjadł chyba, nie?
No, mo
I wie.
Tak patrzę, kogo teraz z zabierzemy tutaj.
może...
Dobra, nie ma co, ale lecimy w takim razie z Bremem. Co może wylecieć ciekawego? Dobra, pierwszy był Stanley.
Yy.
E, diamentowy miecz. Tutaj diamentowy miecz.
Okej, Itesim.
Niebieska wełna, po prostu.
Niebieska wełna, Goti. Czy Kaczucha? W nich was się nie zgłosił chyba. Kaczucha.
Ja, ja daję płotek, bo związany z parkurem jest.
Okej, płotek i Goti.
Dobry pomysł.
Niebieski konkret.
Okej, może okienko jakieś wyleci, zobaczmy. Niebieski konkret! Brawo, jest!
No nie, no
Jest!
E,
Jeden punkt dla
co? Co to
no.
Gotiego!
ma być?
Dobra, gratulacje, niesamowicie.
No nie ma!
Zobaczymy, na jakiej zasadzie to działa choć.
Kurde.
Dobra, ale zobaczmy w takim razie, ja sobie tutaj przygotuję kilka i wydawało mi się, że gdzieś widziałem po drodze to. Dobra, w takim razie, słuchajcie, kolejna rzecz przed nami, lecimy. Co wyleci z S K K F-a? Pierwszy był na pewno Itesim.
Kurde, bananów nie ma.
No właśnie, co może wlecieć?
Mm, to musi być coś z żółtego.
No...
Yy, to jest. O to dobra, to niech, niech, niech będzie ta yy, żółty konkret. Niech będzie.
Dobra, Stanley.
Żółty konkret. Też tak.
Dobra, Goti.
Żółty konkret.
Dobra, i Kaczucha.
Żół... Nie, ż- żółta barwa.
Ż- żółta...
Bardzo.
No chodzi mi, że ten...
Barwnik, barwnik, barwnik.
No, że żółty daj, wiesz, o co chodzi.
Barwa.
Okej.
No wiadomo, wiadomo.
Żółty konkret! Jest!
Kurde.
Punkty tutaj oprócz Kaczuchy.
To.
A miałem nadzieję.
Gratulacje w takim razie. Dobra, ale mam kolejnego youtubera niezbyt związanego z Minecraftem, ale zobaczmy, co może wylecieć w takim razie.
O Boże.
Okej, Stanley.
E, ten, brązowy konkret.
Brązowy i Tesim, ty byłeś drugi.
To będzie pomarańczowy konkret.
A pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy.
Dobra, ale to już nie, już miałeś.
Ja mam pytanie, ja mam pytanie, kto to jest?
Goti. To jest Narf.
Nar.
To jest Narf.
O, to, no.
O mój Boże.
Dobra.
Pomarańczowy konkret też daję.
Pomarańczowy konkret i Goti.
Eee...
Dobra, dyskwalifikacja Gotiego.
Niebieski, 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 konkret, jasny.
Niebieski konkret. Pomarańczowy konkret! Dobra, czyli to Kaczucha i to kto?
Jest? Dobrze!
I Tesim, tak?
Mamy to!
Dobrze.
No nie, dlaczego nie
Czyli...
Tak.
Czyli słuchajcie, na razie przegrywa tutaj Kaczucha ze Stanleyem, mają po jeden punkt, a na pierwszym miejscu i Tesim oraz Goti z dwoma punktami.
pomyślałem o tym kolorze? Zapomniałem o pomarańczowym.
Więc no, nie ma co, ja tutaj w takim razie sobie wybieram kolejną osobę. Dobra, to jest w miarę fajne, uwaga, zobaczmy w takim razie. Co wyleci z polskiego pingwina? Stanley pierwszy dźwięk.
E, czarny konkret, czarny konkret.
Czarny konkret i Tesim drugi.
Ja bym...
Mm, ja poczekaj, też, też, też mam zwiechę.
Albo dobra, Goti.
Lód, lód.
Lód, dobra, i Tesim.
Też właśnie mi się wydaje, że lód może z niego wypaść.
Ale jest utwardzone czy normalne? Mówicie o normalnym w takim razie. Tak.
Mm, normalny, mi się wydaje, że normalny.
Okej, Kaczucha?
No to ja daję czarny konkret też.
Dobra. Uuu, to ryba, co jest trochę możliwe, jeśli chodzi o pingwiny, bo
Rybka.
No w sumie też
pingwiny,
O nie.
on zjada ryby
pingwiny
Oni jedzą
smakuje.
No, no
ogólnie
ryby, no.
dobra, dobra, no.
jedzą, ale dobra, nie ma co, tylko testujemy kolejnego. Co może wylecieć w takim razie Stanley?
O nie, o nie.
Jasno niebieski konkret.
Okej, czy ktoś jeszcze coś postawia? I Tesim?
Nic, nic.
Nic nie wyleci, dobra.
Nic. <laughs> Nic.
Goti?
E, biały konkret.
Okej, i Kaczucha?
Cyan concrete?
Okej. Wyleciał dirt, więc to prawie i Tessim, dobrze, jest!
No <laughs> No czemu?
<laughs> Nie! No nie no, nie zaliczamy mu chyba tego tutaj.
Ojej, no dobra, no dobra.
Ej, ja zobaczę, czy ktoś tutaj jeszcze... E, nie ma nikogo niestety, ale ja widziałem jedną ciekawą rzecz, uwaga, jest jedna ciekawa rzecz, zobaczmy w takim razie. <laughs> Co Stanley pierwszy był?
Czekaj, muszę pomyśleć.
O nie, co?
To jest Yoda!
Zielony konkret. No zielony konkret albo jasny zielony konkret.
Zielony konkret.
Coś jasno-zielony.
Też daję zielony konkret.
Zielony konkret.
Yy, dobra, to ja daję
I Tessim Goti?
Ja...
też chyba zielony konkret. No nic mi więcej nie zostało.
Zielony konkret Goti.
Diamentowy miecz.
Diamentowy miecz, no w sumie zobaczymy. Szary konkret, no nikt niestety z...
Weź
No nie.
What?
jakiego szaty może, nie wiem.
Dlaczego szary? No
Bo ma ubranie szare.
Jego ubranie.
nie. Dobra, ale jest kolejne jajko w takim razie, zobaczmy.
No? Dawaj, dawaj.
Kto? To jest kaluch.
Co to?
Kaluch to jest.
A, o
Zobacz.
Kaluch.
kurde.
Kurde, z kaluch z kalucha być.
On ma takiego skina.
Ja wiem. Di- diament.
Stanley. Diament. Dobra, co jeszcze takiego?
Diament.
Goti.
Mm.
Yy, szara wełna.
Szara
Sza,
Dobra, tu
wełna.
szary
będzie, tu będzie brązowy konkret. sto procent.
Brązowy i kaczucha?
Czerwony konkret.
Zobaczmy. Uuu, to jest...
Gąbka?
E...
<laughs> Gąbka jest to.
<laughs> Nie, to jest rafa koralowa.
To jest gąbka?
Rafa kora...
Czemu ma to ma sensu?
Rafa koralowa.
Oj tak, to ma sens.
Okej, ale w takim razie lecimy z kolejnym jajuszkiem. Co wyleci z Yoshiego? Got, Goti.
O, ja wiem. Różowa wełna.
Różowa wełna, Stanley.
O nie, z, z Yoshiego wy, wyleci skorupa teraz, właśnie żółwia.
E, jasno-zielony konkret.
Ty wy, żółwiaty, Stanley, jasny konkret, tak? Zielony, jasny.
Jasno-zielony konkret.
Okej, kaczucha, czy nic?
No, diament.
Dobra, w takim razie zobaczmy. Uuu, liście!
Nic.
Dlaczego liście wyleciały?
Czemu to, co o co chodzi z tym?
Dlaczego wyleciały liście? No nie, dobra, o jest! Zobaczmy, co wleci z pana śmietanki. Pierwszy był kaczucha, pierwszy był kaczucha teraz.
Pana śmietanki?
Biały konkret.
Biały konkret. Dobra, dalej był chyba Stanley.
Mleko.
No.
Dobra, Goti.
Oj, to jest możliwe, no.
Biały konkret.
Biały konkret.
Ja te, a ja mleko uważam, mleko.
Dobra, uwaga, zobaczmy. A to jednak Śnieżka.
No nie, że tak blisko.
Ja nie wierzę. Okej, mamy kolejną w takim razie. Zobaczmy, co wleci z Mandzia.
Co to jest?
Pan.
Ja wiem, ja wiem. Skóra, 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 skóra.
Skóra, skóra, no właśnie skóra.
Skóra. Ok.
Skóra.
Ja wiem, ja, ja bym tego, jajko krowy.
Jajko krowy. Ty wy mówicie skóra? Wszyscy w trójkę powiedzieli skóra,
Skóra.
Skóra daje skóra.
tak?
Tak.
Skóra, dobra. Skóra daje fulla, zobaczmy.
Jak będzie, kurde...
Ta.
Skóra! Jest! Dobra, po trzy punkty, więc no muszę wam postawić teraz te wasze podstawowe bloki tutaj w takim razie. I dobra, czyli i Tessim wychodzisz na prowadzenie całkowicie.
Yeah!
Gratulacje, ale faktycznie wpadliście na ten pomysł, całkiem ciekawe.
Dobrze.
I lecimy w takim razie z kolejną osobą. W takim razie zobaczmy, czy ona się do was odwróci w ogóle.
To jest czułek?
Człowiek?
Czułek, no.
To jest...
Dobra, tak, to jest Master Czułek, tylko zobaczmy.
Ja byłem pierwszy.
To...
Goti był pierwszy, to prawda.
Zielo, znaczy żelazny miecz.
Żelazny miecz, Stanley.
Czarny, czarny konkret.
Czarny konkret i Tessim.
No ja właśnie też się zastanawiam, kurde.
No, ja daję czarny konkret.
Dobra, niech będzie ten czarny konkret, bo nie mam pomysłu.
Dobra, czyli czarny konkret trzy razy, ale to jest czarny concrete powder, no
Nie,
No ej, no
niestety.
Nie.
halo!
no
No
<laughs>
to się powinno
proszę, ej, no co to ma
No
zaliczyć.
być?
nie, no to co to jest w ogóle, no dobra, ale słuchajcie, kolejna osoba, zobaczmy, wsiup.
Oszukaństwo.
To jest
Blow?
Blowek.
oczywiście Minecraft Blowek w jakimś nowym
Blołem.
Minecraft Blow.
skinie. Dobra, pierwszy był Goti swoim
Czerwony koralowiec.
koralowiec. Dobra, Stanley.
Koral, co?
Co?
<laughs>
Stanley.
Eee, tej, trzy, to może żelazny miecz dropnąć.
Dobra, i Tessie.
Ja się zastanawiam, bo kiedyś on miał Spidermana, to to jest Deadpool akurat teraz, którego ma.
To nie był słuchaj, on miał Deadpoola.
Nie, on był zawsze miał Deadpoola.
On miał zawsze Deadpoola.
Ja daję jajko Spidera nawet, czy to jest Deadpool.
A ja myślałem, że Spidermana wcześniej miał.
Nie, on, on miał zawsze Deadpoola.
Nie. Co ty mówisz, kaczucha?
Jajko Spidera nawet, czy to jest
No.
Joko Spidera.
Deadpool, bo ludzie go kojarzyli z Spiderem.
I Tessie?
Mi się też wydaje, że to jakaś sieć, że to był Spider-Man wcześniej.
Dobra, zobaczmy.
Albo sieć, no.
Uuu, string. Nie wiem, czy wam tego nie zaliczyć w
Nie,
Nie wiem.
sumie.
nie, nie,
Lu- Człowiek, który
To jest
nie, nie.
tworzył tego moda, jest
sieć, to jest
Nić, to jest
głupi, bo to był Deadpool zawsze.
sieć.
nić, to jest nić.
Ja w takim razie zaliczam to i Desimowi, i tak samo
A się...
To jest nić,
Dobrze!
Kaczuksie, bo mówili dobrze.
a nie sieć.
Jest, i dla mnie to jest sieć po prostu. Dobrze jest tutaj trafione z tym wszystkim, więc nie ma co. O, jest, jest i on! Zobaczmy w takim razie, co wleci.
Kuferek? Nie. Palion.
Goti pewnie już, okej, dokładnie.
Palion, o Boże.
Palion, co może wlecieć z Paliona? Czy możesz się obrócić normalnie, Palion?
Ale co z niego leci?
Przepraszam bardzo. Halo, Palion, popatrz na nas.
<laughs> Ten dźwięk idealny.
Dobra, Stanley.
E, no, l- ten, e, light, y, lime concrete.
Lime Concrete, dobra, Goti i Desim, Kaczucha, Kaczucha.
Też limonkowy, też limonkowy.
Liść. Yy, oak liść.
Liść. Okej, bo nam się robi tutaj nie, nie fajnie.
O, chyba... O, mrocznie.
Okej, dobra, Goti.
Kaktus.
Kaktus i Desim.
O, to no.
Nie, też mi się wydaje, że limonkowy, no.
Limonkowy.
A, to liść!
Ha! Ha, ha!
Ktoś mówił liść, ty mówisz, tak? I
Ja.
Który,
te kaczucha?
Ta, ja mówiłem.
który, który? Jaki liść? Jaki to jest liść?
Ale liść, no to nie, no to się liczy, to
Jaki?
Oak, oak.
się liczy.
Wy, ty, fy, no
O dobra,
Nie, no to się, to jest birch, to jest
jaki scam.
zaliczmy,
birch, to jest birch.
No w każdej zielonej postaci list dropuje
zaliczmy.
To jest
Zaliczmy.
jak coś.
birch, to jest birch, to nie ma, to ja się, ja mu to zaliczam, pomylił się, a jeśli chodzi o Roten, ale...
A.
Ale, ej, co to są w ogóle za osoby? Ja nie znam tych osób tutaj. O, ale jest jedna osoba, dobra, zobaczmy. Smolax, zobaczmy, co ze Smolaxa
Ha, Smolak.
Serio?
O,
No dobra,
może wylecieć.
co, serio?
no.
Dobra, pierwszy był chyba dźwięk e, kaczuchy, tak mi się wydaje.
Yy, Purple Concrete. Concrete.
Pop Purple Concrete, dobra, Ka- Stanley.
E, purple y, concrete powder.
Dobra, <laughs> Goti.
Fioletowy koralowiec.
Okej, i Tessie.
Nie, ja, ja tak samo fioletowy y, konkret zwykły.
Scroll.
Okej. A, to jest klej! Tak jak wszyscy się domyślaliśmy.
Ja...
Tak, no tak, przecież to było takie oczywiste.
Okej, dobra, słuchajcie, teraz dam punkt tylko jednej osobie. Uwaga.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem!
Ja pierwszy, ja pierwszy byłem, ja byłem pierwszy, ja byłem pierwszy.
Czy Goti był pierwszy? Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje.
Burak, burak.
Co, co wleci?
No nie!
Buraczek, burak wyleci.
Burak wleci? Dokładnie, więc gratulacje, gratulacje tutaj Goti.
No nie ma! Kurde!
Dobra, bo to nie ma co, nie ma co. Dobra, może nam się uda coś jeszcze tutaj zrobić na jedną osobę.
No ja myślałem, że cebulę chciałem dać, wiecie się.
Bo to jest, chodziło, że buraczek ten, z,
No nie ma cebuli.
A ja zapomniałem, że
Co
z Winter
to
ty byś
buraczek.
burak.
tutaj chciał, stary? No właśnie, ja tutaj się zastanawiam, co jeszcze jest tutaj takiego ciekawego do pokazania.
Myślałem, że on cebula się nazywa. <laughs>
I dobra, zobaczmy jeszcze. Okej. Okay.
Jest na pewno jakiś wertyk albo coś.
No właśnie, tutaj są bardzo ciekawe osoby, które tutaj gdzieś
Szukaj, szukaj!
Piwo.
próbuję.
Dawaj! Jestem ciekawy.
O, no właśnie, szukam, szukam czegoś.
Dawaj jakąś randomową, której nie znasz, może my znamy.
Dobra, dobra, no.
Okej, dobra, jest kilka fajnych rzeczy, więc tak, zacznijmy w takim razie od tego.
Blaszka.
Oh my god.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Blaszka. Co wyleci?
Sztabka żelaza.
Sztabka żelaza, Goti.
No ja tam też tak.
Ja też chciałem sztabkę żelaza.
Dobra, kaczucha.
Też tak obstawiam jak chłopacy.
Mm, czarna wełna.
Ktoś... Czarna wełna. A to jest pochodnia! Dokładnie tak jak wszyscy myśleliśmy.
A!
Wow!
Tak.
Dobra, nie ma co. Lecimy z kolejną osobą, która już, no, dawno nie była na YouTubie.
Chyba pomylili górnika z pilotem.
Dawno na YouTubie tej osoby nie było. Pierwszy Stanley.
E, ba, ten, barwnik niebieski.
Mm.
Barwnik niebieski, Goti.
Craft... Crafting.
Crafting, kaczucha.
Blue concrete.
Kurde.
Okej, Tessie.
Ten crafting jest bardzo prawdopodobny, też bym dał crafting, no.
No ja coś obstawiam w ogóle z redstone'em. Ale to jest jednak tylko hej, lapis lazuli. Dokładnie tak jak myśleliśmy.
Haha. Ej, to jest, to teoretycznie to jest niebieski barwnik.
Aha, wow.
No właśnie. A ty powiedziałeś niebieski barwnik?
No.
No to dobra, no to punkt dla ciebie w takim razie, Stanley.
No i ko.
Dobra.
Yy, ale to, to był ciemno-niebieski barwnik.
Nie no, w mojej wersji to nie jest.
Nie, to był niebieski barwnik. Dobra, uwaga, kolejna rzecz. Kolejny, kolejny youtuber. I Tessim.
Węgiel, węgiel.
Węgiel, Stanley.
Węgiel, węgiel.
Goti.
Węgiel.
Okej, kaczucha.
Blok węgla, blok węgla chcę, blok
Węgiel.
Blok, węg blok węgla ty i wy wszyscy węgiel, okej.
węgla.
No nie, no nie, no nie.
A to liście
Co,
<laughs>
A,
o co
znowu!
to li!
chodzi tutaj?
Nie!
No tak, bo zielony, no.
No bo zielony.
Dobra.
Dobra, kolejna osoba w takim razie. Zobaczmy.
Jest! Ja bym pierwszy byłem!
Ja wiem, byłem pierwszy.
Jedna osoba, tylko jedna osoba dostanie punkt.
Żółty, żółty kwiat.
Mleczyk, mleczyk. W sensie, że żółty kwiat w sensie.
Tak, lecz. Y, jedy. Bar. No.
Jest!
Ale powiedziałem, że pierwsza osoba, która odgadnia. Pierwszy przycisk był chyba Gotiego.
Mój.
A no.
Mój był przecież, łącznie z Gotim, a ja pierwszy powiedziałem.
Nie, no mój, no mój.
Dobra, daję wam dwóm punkty, bo mi się wydaje, że
Kok.
Ej, czekaj, czemu na mnie?
to wy, wy w dwójkę. No nie no, wy byliście za późno totalnie i Tessim i Kaczucha.
Stary, był pierwszy.
Bo pierwszy kliknął na pewno Goti, a pierwszy Stanley powiedział po prostu, więc mi się wydaje, że to było w ten sposób.
No dobra. No dobra.
I dobra, uwaga, kolejne. Kto pierwszy, ten lepszy. I Tessim.
Dobra, yy...
Boże.
Ej, w sumie to może być żelazo albo blok żelaza. Blok żelaza.
Okej, nie można powtarzać bloków teraz, więc musicie coś innego teraz.
Żelazo.
No nie!
Ja by, ja chcę.
No.
Żelazo.
Żelazo.
Sztabka.
Okej, pierwszy powiedział Stanley, pierwszy powiedział Stanley, Goti coś innego musi. Nie możesz bloku żelaza i nie możesz żelaza. Coś jeszcze chcesz?
Yy, no to yy, tego ruda żelaza.
Okej, i został ci jeszcze samorodek, Kaczusia. Może warto zaryzykować w samorodek żelaza.
Yy, Iron Fence.
Znaczy ten, ten.
<laughs>
Okej, zobaczmy. A to jest żelazo po prostu, więc to było chyba Stanleya, tak?
Koks, koks.
Ty Stanley miałeś,
Tak.
No
dobra.
No co?
nie.
Na... Kurde.
Więc no, tak widzicie, tak to właśnie z wami jest, tak to właśnie, ale wydaje mi się, że to będzie teraz łatwe, co wam teraz dam, więc zobaczymy w takim razie.
Oszukaństwo.
Są dwie tutaj fajne rzeczy, które zauważyłem i w takim razie lecimy. Uwaga. Pierwszy był Itesim, później Stanley, dobra.
Yy... Dynia powinna wypaść.
Nie można
Dynia!
Ja wiem.
powtarzać, nie można powtarzać. Itesim, Stanley.
Ja, ja byłem drugi.
Dynia, ale normalna czy świecąca się?
E, ten, obsydian. Obsydian.
Obsydian, Goti.
No jak chciałem, ja byłem drugi, to, to dynia świecąca się.
Nie, na pewno Stanley był drugi. Coś świecąca się, a ty?
No co, liść.
Liść, dobra, zobaczmy.
<laughs>
A to obsydian, więc punkt leci do takim razie do
Jej!
No nie, no kurde,
Stanleya.
Koks!
ale on teraz...
Stanley jak
Ale
Ale
wychodzi.
lecę.
wyprzedza Stanley.
Ale uwaga, kto pierwszy, ten lepszy. Pamiętajcie, nie można powtarzać teraz rzeczy.
Dobra, dobra.
Uwaga. Kaczucha pierwszy był.
Boże.
To jest multi. Co może multiego wylatywać?
Płyta.
Płyta, dobra, to jest dobre.
Kurde, ale genialne, lecimy.
I Tessim.
Yy, Yy, złoto, złoto.
Złoto, blok złota czy złoto normalne?
E, diament.
Nie, złoto, złoto.
Okej, diament i Goti?
Diament.
Złota płyta.
Może faktycznie to będą diamenty.
Nie ma takiego jak złota płyta.
Samorodek znowu!
Ej, no ja byłem najbliżej, ja byłem.
Naprawdę.
Ale scam.
Ja nie...
Jest to coś jak złota płyta.
No nie, no
No,
To Z.
dobra.
jest coś takiego, ale to nie, nie wiem, czy to, czy to zaliczać. Dobra, ale słuchajcie, zróbmy w takim razie pięć ostatnich youtuberów i wy oczywiście odgadujcie też w komentarzach, czy wam się coś udało.
Dobra, daj dalej.
Dobra, znalazłem tutaj jedno fajne. O, może tutaj będzie też coś ciekawego. Tutaj widziałem jeszcze ciekawą osobę, jest git. Zobaczmy, czy coś jeszcze takiego, co można się w miarę domyślać. Okej, dobra, i jeszcze, jak mi wpadło teraz jeszcze do głowy, że to fajnego można by było zrobić. I dobra, jakiś, okej, i jeszcze to. Dobra, w takim razie, zobaczmy, w takim razie, słuchajcie, sześć ostatnich jajek. I lecimy teraz, yy, pamiętajcie, nie można powtarzać rzeczy. Uwaga, zaczynamy. Tobiasz.
No czemu nie mogłem
Pier...
Goti, Itesim, Stanley, Kaczucha, taka kolejność.
trafić w guzik?
Goti.
Diamentowy miecz.
Yy, Itesim.
Kurde, nie można powtarzać?
Nie można.
Mm, e, dobra, czarny konkret.
Okej, Stanley.
Oko okresu.
I Kaczucha.
Żelazny miecz.
A to jest
Perła!
Wow, ty!
perła.
Chciałem perła na początku powiedzieć.
Ej, na, nawet nie wiem, czy nie zaliczę temu stal, tego Stanleya.
Nie,
Chciałem perła na
Nie?
niemożliwe.
początku powiedzieć, ale sobie pomyślałem, że speedruny to musi być ten.
Nie, nie zaliczam, nie zaliczam, ale to było, ale to było mega blisko.
Jaki scam.
Dobra, kolejna osoba, oczywiście lecimy.
Ale to było.
Czy on się odwróci tutaj? Dobra, ale już Stanley, to co do T Jimmy'ego takiego?
Co to jest?
T Jimmy do ciebie idzie.
Masło.
Masło? <laughs> Jak masło ma wylecieć? Kaczucha.
No to ja daję złoto sztabkę.
Ja.
Złoto, dobra, czyli to może faktycznie być masło, no Goti?
Yy...
Szkło.
Co? Szkło? Od kopuły, dobra, i Tessim.
Szkło, no.
No kurde, ja też chciałem szkło, szyba.
Szyba, dobra, zobaczmy. Okej, czyli jest szkło, jest szkło i piecyk.
No nie ma, no oszuści.
No jest, jest punkt dla Gotiego, ale i tak Stanley prowadzi jednym punktem, bo wy macie tutaj oczywiście początek inaczej, więc nie ma co, tylko lecimy dalej.
O.
Dobra, kolejna osoba, uwaga, kto pierwszy, ten lepszy, bo to może być coś fajnego. Dobra, i Tessim pierwszy na pewno, i Tessim pierwszy, to jest
Nie wiem, co to jest nawet.
Dobra, yy, co z ziemią może
Zio.
Nie mam pojęcia, co może mieć siła.
wypadać?
Ja mam jeden pomysł, ale nie wiem, czy to będzie
Yy,
Ja wiem.
wlatywać na Survivalu.
sztabka złota, ale nie jestem pewien.
Dobra, Goti.
Ja wiem. Command block.
Mógł, mógł być komenda, bo no...
No właśnie też się zastanawiam nad Command Block. I Stanley.
Też w sumie.
Ja da, ja...
Eee, Trident.
No to ja daję redstone.
Trident i Kaczucha. Okej, no właśnie też myślałem nad Redstone'em, ale to jest... Możesz sobie zostawić tę dźwignię, <laughs> albo dobra, już daj mi ją.
Dźwignia. Też pasowało, no też pasowało w
No.
A to było blisko do tego.
sumie.
Ile kaczuchę ty masz? Uh, nie, albo dobra, ja ci da podliczę na ten redstone, bo to było najbliżej.
Ej, czemu wszystkim pod...
Nie!
Ej,
Haha.
No nie, dobra, ale uwaga, bo...
To command block też to redstone.
No nie, co wy gadacie?
no co za oszust!
Dobra, w takim razie, uwaga, kolejna rzecz.
Ja powinien być na perłę.
To po samym tyle można rozpoznać i Tessim.
O kurde, coś z kotem. E...
Tabela?
Co z kota wypada?
No, no, ryba chyba wypada, ale ryba była, więc to musi być jajko kota?
Ryba była.
Jajko kota, chyba kolejny był Stanley, tak mi się wydaje.
Fuck, chciałem jego kota, ale to w takim razie, no ryba. Niech będzie ryba.
Ryba i kaczucha chyba ty byłeś dalej.
Mm, nie wiem, dajcie mi różowy konkret.
Trzy, dwa, jeden, okej, i Goti?
Też w sumie. No, dobry pomysł.
Salomon.
Co mówisz?
Salomon.
Co?
Salomon, sa, sal, salmon,
A, ryba.
Salomon, ale to ryba, ale to ryba.
że ryba.
A to różowy barwnik.
Ojojoj.
Co?
Różowy barwnik.
A to blisko Kaczucha był, bo konkret powiedział.
A blisko, no.
No, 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 nie, ale niestety.
Źle pasował.
Dobra, ale słuchajcie, kolejna osoba w takim razie. Okej, pierwszy był piorun, więc
Dobra.
Nie wiem, co można z tego, z tego
to i Tessie.
Dobra, to, to jest niebieski barwnik, skoro Bella,
wybrać.
Niebieski barwnik, dobra, Stanley.
Bella miała różowy.
Czerwony barwnik.
Goti.
Emerald od Minecraft życie.
I Kaczusia.
Uuu, fuck.
No to ja, nie, ja daję czerwony konkret.
Okej.
Już by... A, konkret.
O nie, to jest barwnik niebieski. To ty mówiłeś Stanley chyba, tak?
A to
Nie, i Tessie.
Nie, nie.
No ja mówiłem, ja mówiłem.
Nie, i też nie mówił niebieski konkret.
Nie, kto powiedział barwnik?
A, on powiedział konkret, nikt nie powiedział.
No ja powiedziałem.
Ja powiedziałem czerwony barwnik.
Ja powiedziałem barwnik niebieski.
On powiedział barwnik chyba.
A, no to dobra.
No ty, o, a Stanley powiedział czerwony.
On powiedział barwnik.
No, a, no tak, no, dobra.
Tak, no to zaliczę ten cyjanowy jako niebieski, no bo to jest, nie ma, nie ma co.
No jasne, niebieski.
A mi nie zaliczył różowego konkretu.
I czy to jest, słuchaj, czy to jest ostatnia, czy to jest ostatnie? Czy na razie jest tak, że Stanley jest na pierwszym miejscu, a wszyscy, wasza cała trójka ma tyle samo punktów?
Halo, co z moim różowym barwnikiem?
No nie, no nie zalicza się.
Nie.
No.
Czy to jest ostatnia osoba? Czy ja jestem jeszcze kogoś w stanie tutaj znaleźć?
<laughs>
Chyba zaliczymy to jako ostatnią osobę. Nie ma tutaj co. O, chociaż jest jeszcze jedna osoba. Czyli możemy dać wam jeszcze dwie szanse tutaj. Albo dobra, dajmy nawet trzy. O, nie, dobra, to ja jednak zrobię tak. <laughs> Dobra, nie ma co, tylko lecimy tak.
<laughs> Nie wiem ile.
Dobra, ostatnie trzy szanse.
Dobra.
Pierwsza szansa, lecimy. Okej, Stanley był pierwszy na pewno.
Ja, y, ten, dropią pióra na tej wersji, czy nie?
E, co?
Jest taki, jest taki jak pióra na tej wersji, czy nie?
No są pióra przecież.
No są zwykłe pióra.
A, no to pióro.
No to pióro, tak?
To pióro.
Dobra, Goti chyba.
Ta.
Jajko papugi.
I Tessie.
No nie no.
Eee, w takim razie ten jasno-niebieski barwnik został jeszcze.
Okej, i Kaczucha.
Dżunglowy liść.
Dżunglowy liść.
Też muszę...
Halo, proszę zostawić.
Wow! Wow, wow, nie bijcie się!
O!
Co się dzieje?
On cię bije!
Ja boję!
Ale to jest faktycznie ten! To jest faktycznie liść! Niesamowite, słuchaj.
Haha!
Znaczy to jest faktycznie ten.
Nie, pióro!
To, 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 to ty pióro obstawiałeś,
Pióro.
A.
tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, więc teraz tylko tak na dobrą sprawę, o nie, no i co się z tym deszczem dzieje?
Kurde.
Dobra, ale w takim razie zobaczmy, uwaga, dwie ostatnie osoby, więc teoretycznie ktoś z was jeszcze jak się odganie obie, to może wygrać z, ze Stanleyem, ale zobaczmy. I Tessie. Co z luferka?
O Boże, to może z lufera wypadać.
Co wylatuje z
<laughs>
Yy,
luferka?
Chciałem Pokeball powiedzieć przez chwilę.
yy, czy da, czerwony barwnik, niech, niech będzie, bo nie wiem.
Czerwony barwnik, Stanley.
Czarny barwnik.
Okej, e, Goti chyba to właśnie ostatnie, kolejne.
Czerwony kąt.
I Kaczucha.
O, konkret właśnie.
Emerald.
Jakbym ja miał obstawiać, to nie wiem, książkę, żeby się nauczył.
No.
E, a to jest jednak Smooth Redstone Sandstone.
To ma po...
Tak jak, tak jak się Red
<laughs> O co tam chodzi?
To ma sens.
Sandstone znaczy. Dobra, i uwaga, ostatnia osoba w takim razie. Albo dobra, dodajmy jeszcze tego, co ja tutaj chciałem. Dobra, już niech będzie. Dobra, ja to przedłużam, ale okej. E, pierwszy był Chrumkanie, Stanley.
O lol.
E, to jest... Yy, o Boże. E,
No popatrz, jak się popatrzył na ciebie nawet.
Grass block.
Grassblock. Czy on cię znowu będzie bił, Goti? Nie. Proszę zostawić! Dobra, Goti, zostaw, zostaw, zostaw!
Przestań go bić.
Goti, szybko!
No, niech, niech, niech Goti ucieka,
<laughs>
Do, moje nie, Goti, Goti, co za ten?
a my oberwiemy.
A bo go nie można bić, dobra.
No, Goti.
Dobra, nie, Goti nie ma, stracił szansę.
Mów.
Goti stracił szansę na odgadnięcie.
Nie, nie.
I Tessim?
Ja mówię, że to jest brzozowe drewno.
Okej, i Kaczucha?
O kurde, y, no to nie wiem, no ja dam biały konkret.
Dobra, zobaczmy. Brązowe drewno, brązowe drewno, więc dobrze, <laughs> faktycznie. Ja też tak, ej, w sumie jak to tak pomyślał, to ja to mówię, o lol, ale rozkmina, nie?
No dobrze pomyślał, no.
Że takie, że na takie rzeczy
Plus jeden.
No pasuje właśnie idealnie.
wpadł, to to serio.
A, bez kitu,
To
Ej no.
to jest mówiłem.
faktycznie, jak na to wpadł, no to niesamowite.
Gdzieś coś jest.
Dobra, i ostatnia osoba w takim razie, więc teraz tak naprawdę i Tessim ma szansę wyrównać do Stanleya i robimy dogrywkę między nimi, uwaga. Okej,
A.
Eee, jajko ps, wi, jajko psa.
Stanley. Okej, i Tessim.
Nie, kurde. Kość, kość, kość!
Nie, to jest coś fajne. Okej, to też myślałem właśnie o kości.
Kość!
Nie, no faktycznie.
Dobra, Goti. Y
Ym, mie mięso.
Okej, i Kaczucha.
Name tag.
Okej.
O, wszystko pasuje.
Kość jest remis!
Nie, dobra.
Dobra, więc dogrywka teraz tylko między Itesimem i Stanleyem, więc Kaczucha i Goti, wy już nie...
I kto ma trzecia, kto ma czwarte miejsce?
Nie znaczycie nic. No wy macie tyle samo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tyle samo macie. To jesteście na trzecim miejscu oboje.
Aj, aj, aj.
Dobra, w takim razie dodajmy sobie tutaj kolejne osoby. Zastanawiam się, kto tutaj może jeszcze być, tak na dobrą sprawę. Żeby to było w miarę trudne. Jest między wami, uwaga, dobra, widzę, że to jest jedna ciekawa osoba jeszcze, taką, co coś może ciekawego gdzieś wlecieć. Okej, zobaczmy, czy coś tutaj jeszcze jest. Jest, jest, jest.
Nie.
I zobaczmy, jeszcze wpadłem na jedną osobę.
No, dawaj, dawaj.
Okej, dobra, i zobaczmy w takim razie. Ej, to będzie git, to będzie git, dobra, i szukałem właśnie tej osoby. Zobaczymy, czy jak długo będzie trzeba grać, czy, czy faktycznie będzie sens tak długo grać, ale zobaczmy, wybrałem sobie kilka tutaj.
Mhm.
<gasps> Nie ma Bobo Minecraft, niesamowite, dobra, ale w takim razie lecimy w takim razie z pierwszą osobą.
Robot.
E, Okej. Stanley, e, Itesim był pierwszy, Itesim był pierwszy swoim piorunem.
Eee,
Mm, kurde, mam kilka pomysłów. Strzelę w to bardziej niebezpiecznie, że, że to będzie...
No.
Yy, chociaż nie. Dobra, nie, niech będzie sz, sz, szary konkret.
Okej, Stanley.
eee,
Mam jeszcze jeden pomysł, ale...
Co z...
szary barwnik.
A, to jest złoto, też myślałem właśnie.
Gold Nugget, no, właśnie chciałem powiedzieć.
Ja myślałem też, że z złota coś będzie, no.
Też właśnie.
Też myślę, że będzie Gold Nugget.
No, że ze złota.
Dobra, kolejna osoba. Itesim.
Ja już wiem, stary.
Co z grafa wyleci?
Wiadro wody, sto procent.
Wiadro wody Stanley?
Oto nasz ręfa, wiesz?
Boże nie, ja to chciałem powiedzieć.
Co Stanley? No ale on
<laughs> Już
Eee,
był pierwszy.
wiedziałem.
niech będzie leterowa tunika. W sensie jakby to... No, wiedziałem.
Wiadro wody Itesim, gratulacje, wygrywasz, ale dobra, dla, dla Friday teraz trzy ostatnie osoby, które znalazłem fajne. Dobra, uwaga, w takim razie G-Play, co wleci z G-Playa?
Dawaj.
Pierwszy Stanley.
E, diament.
Okej, Goti.
Fox. Od Minecraft, od Minecraft G.
Yy, dobra, nie, ja nie chcę czekać. I to i tak jest drewno.
Deal, deal.
<laughs> Drewno.
Co, drewno?
No!
Dobra, kolejna osoba, zobaczmy, co wyleci z dealerka.
Oj tak.
Itesim.
E,
Z dealerka?
No.
Mm, cukier.
Zobaczmy.
Liść.
Nie, to węgiel.
Czemu? Czemu węgiel?
Nie mam pojęcia, czemu węgiel. Dobra, ale tu w sumie będzie oczywiste, kto pierwszy, ten lepszy.
Chyba Stany był pierwszy.
Kokobinsy, kokobinsy!
No pewnie kokobinsy właśnie, kokobinsy, kokobinsy i żółta wełna, ale to i tak już
No, kokobinsy pewnie, no. Ko...
Pół radę.
Itesim wygrał, więc my gratulujemy. Jeśli chcecie na przykład zrobić jaki to youtuber, na przykład z tym modem, to chętnie możemy to nagrać, więc napiszcie pomysł na to wszystko, to by było całkiem spoko, że odgadujecie youtubera na przykład, jeśli ja, ja stawiam na przykład i on biegnie czy cokolwiek, i to pierwszy ten lepszy na przykład wtedy, co nie?
No.
To by było też spoko, co prawda łatwe, ale no, nie ma co, tylko my się z wami żegnamy w takim razie, do zobaczenia, gratulacje Itesimowi, jesteś niesamowitym w takim razie znawcą youtuberów.
O no. O, dziękuję.
Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!
Siema.
Elo.